Czy to jest Mr. Beast? Ej, ja nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby oglądać Gachę. Speed Polish Song.
Na górze róże, na dole kredens. Nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends.
Jak zatańczysz układ Julii Żugaj do południowy biegun, to będzie pięknie.
Okno i lustro.
3, 4,
Szkło! Ewcia, jak tam twój stan psychiczny przed kolejnym odcinkiem?
Wegetarianka.
Elo mordo, ja jestem Rembol, witajcie w kolejnym odcinku Zagubiony w Internecie. Dzisiaj, ludzie, tworzymy odcinek razem. Nie przesłyszeliście się. Na moim Instagramie, dokładnie Instastory, zapytałem was, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku Zagubiony. No i oczywiście dostałem od was odpowiedzi. Swoją drogą dobijamy 300 tysięcy followersów na Instagramie. Od ostatniego odcinka wbiliście 3000, także ja się bardzo cieszę i bardzo wam dziękuję. I co? Zobaczmy, co mi tutaj napisaliście. Troszkę tego jest. Ale zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, chciałbym przedstawić wam przeglądarkę, z której korzystam i obecnie, i codziennie. Przed wami, proszę o werble, przeglądarka Opera. Jest totalnym szefem, ponieważ jest szybsza, bezpieczniejsza i inteligentniejsza niż domyślne przeglądarki. Ja z niej korzystam między innymi dlatego, że poprawia ona moją codzienną produktywność, ponieważ mam wszystko w jednym miejscu. Nie muszę wyłączać przeglądarki ani pobierać jakichś wtyczek, żeby móc korzystać z Messengera, Instagrama, WhatsAppa i jak widzicie innych aplikacji. Również w pasku bocznym, co jest potężnie pomocne, znajduje się odtwarzacz muzyczny. W tym miejscu mam kilka różnych usług streamingowych typu Spotify, Apple Musiki, syćko, czego dusza zapragnie. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo nie lubię wyskakujących reklam praktycznie na każdej stronie, którą odwiedzę. Dlatego wielkim plusem w tej przeglądarce jest bloker reklam. Pykacie sobie klik jeden przycisk i wasza dusza, umysł i przede wszystkim przeglądarka jest oczyszczona. W dodatku niepotrzebne są jakiekolwiek rozszerzenia. Tak samo w przypadku VPN. Nie dosyć, że jest zupełnie darmowy, nieograniczony, to ukryje twoją lokalizację, co oznacza, że żaden podglądacz nie będzie miał dostępu do twojego położenia. VPN również nie zapisuje twojej aktywności i nie zbiera twoich informacji. Teraz czas na hit. Aria. W skrócie, sztuczna inteligencja wbudowana w przeglądarkę. Jak zaznaczycie jakikolwiek tekst na stronie, przyjaciel proponuje wam trzy opcje.
Highlight Tooltip
Wyjaśnij w skrócie, eksploruj temat i przetłumacz. To bardzo zaoszczędzi wasz czas. Wejdźcie sobie koniecznie z mojego linka w opisie i sprawdźcie sami, co oferuje przeglądarka Opera. Ale dajcie mi znać, jakie są wasze odczucia, bo ja będę bacznie obserwować komentarze. Ja się spodziewałem, że dostanę taką odpowiedź. Ewcia. Ewcia, jak tam twój stan psychiczny przed kolejnym odcinkiem?
Masz doskonały W, Z, R, O, K, ja też.
Dziękuję za komplement. Ale co, jesteś w dobrym stanie psychicznym, czy średnio dzisiaj?
Wegetarianka.
Wegetarianka. <laughs> I się cieszy. Gdzie oglądamy dzisiaj filmiki? Na TikToku, na YouTubie czy na Instagramie?
Nie ma wesołego czwartku.
Dobra, nie przeszkadzam ci, KC.
Nie przeszkadzasz.
No wiem, ale może jeszcze potem przyjdę, okej?
Nie kochanie, nie jest tak chuda na prosiaczka.
Dobra, dziękujemy pani. Chcemy dalej Skibidi Toilet. To przejrzyjmy YouTube Shorts. Skibidi Toilet. Nie wszystko zostało okiełznane. Skibidi Toilet 50. Ostatnio zrył nam się beret od 3 filmików. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie podobnie. Tego nie widziałem. A to po kolei powinienem oglądać, czy to nie ma znaczenia? Przeczytałem w komentarzach, że ponoć ta seria polega na tym, że jest jakaś wojna między ludźmi, telewizorami i kamerami, a kiblami. Czy to ma jakiś związek? Czy to ma jakieś drugie dno? Okej, zdaje mi się, że to trzeba po kolei oglądać. Ale nie namówicie mi, nie ma szans, że ja wszystkie odcinki obejrzę Skibidi Toiletu. Nie ma takiej opcji. A mi po trzech już starczy, ludzie. Czy to jest Mr. Beast? Tak, jest nawet napisane Ojo Mr. Beast. Ewcia, co myślisz o Skibidi Toilet?
Przekleństwo świadczy o niskim poziomie.
Dobra, i kogo ja pytam? Czy seria Skibidi Toilet ma jakiś ukryty przekaz? Wydaje się być utworem o charakterze humorystycznym i satyrycznym, a jego nazwa sugeruje zabawne podejście do tematu. Jeśli masz na myśli konkretny utwór Skibidi Toilet i chcesz zrozumieć jego ewentualne ukryte przekazy, najlepiej jest dokładnie przeanalizować tekst, obrazy i kontekst utworu. Czy ja chcę to analizować? Niekoniecznie. No myślę, że to jest też kwestia interpretacji, że takie filmiki można zrozumieć naprawdę na różne sposoby. Ty! Patrz! Jestem w shortsach! Wyświetlam wam się? Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że tutaj... Może sobie sam dam, kurczę. I co? I kto mnie będzie wyzywał? Kto mi powie, że źle robię? Podoba mi się? Tak, podoba mi się ten filmik, więc zostawię łapkę w górę.
3, 4, stół.
Ej, jadę z nimi. Lecimy. Stół i ściana.
Ściana, dobra, to jest łatwe, tak?
Ej, bardzo dobrze. To jest bardzo łatwe. 3, 4.
3, 4,
Pokój! Sufit, ściana, krzesło. Można tak wymieniać, ile rzeczy jest w pokoju, a nie lepiej powiedzieć łącznie pokój albo korytarz. I jeszcze raz, sufit, krzesło. Co jest związane? Jeszcze raz to powtórzymy.
sufit i krzesło.
Sufit.
Dobra, 3,
Pokój! I... Nie no, nie było podłoga! Pokój, nie podłoga! Oni będą wymieniać każdą rzecz w pokoju. Dobra, to my też wymieńmy.
Drzwi, podłoga, drzwi, podłoga, drzwi, podłoga.
3, 4.
Dywan! Wiecie, jeszcze jak oni siedzą obok siebie, to mają jakąś tam teleportation. Nie? Ja tutaj nie mam. Mogę się domyśleć. Okno i lustro. Teraz mamy to, ludzie.
Okno i lustro.
Dobra, okno i lustro.
3, 4,
Szkło! No! Teraz mogą wszystko powiedzieć. Szyba i widok. O.
Strasznie blisko byliśmy, a teraz się oddalamy.
Tak, Tak.
Widok i szyba. 3, 4.
Krajobraz! Ja się nie nadaję do tej gry. Dom i drzewa. Dobra.
Drzewa. 3, 4.
Ogród! Mamy to! <laughs> Ej, najlepsze jest to, że las też miałem w głowie. Powiedziałem ogród, więc można powiedzieć, że tutaj się zgadzamy i kurczę, dosyć fajnie poszło.
Ogród i las.
A wy się tam męczcie dalej, ja już mam tutaj tak zrobione, o.
To jest największe wyzwanie techniczne, z jakim się zmagałem. W tym miejscu mam komputer, a tutaj na korytarzu mam router. No tylko jest taki problem, że kabel z internetem idzie tutaj, tutaj i tak dalej do komputera. Ale kto to widział, żeby kabel był na podłodze? Także trzeba coś z tym zrobić. Kupiłem sobie taki zestaw, zobaczcie, do zakuwania kabla. Myślałem sobie, żeby dać tak.
<laughs> Ja nie wiem, tutaj ciężki temat rzeczywiście. Jak ktoś by chciał się nauczyć, jak przeciągać kable, polecam krótki. Albo długi, no lepiej długie kable, bo im dłuższy kabel, tym dalej ci pociągnie.
This is the most expensive bed on the planet.
Probably shouldn't hit it.
Why does this bed cost so much?
Every single thing that you see here is made entirely by hand. These corners are actually shagreen.
What?
Who? If they wanted to get it, would this bed cost them?
This duvet, these linens, these three components would be approximately $700,000.
700 tysięcy dolarów za łóżko! Chłopie, za taką cenę to powinno się zasnąć i już nie wstać.
Wow.
Ej, ale bez sensu takie łóżko. Zobaczcie, że macie takie łóżko i nie chce wam się wstać i nic innego robić, tylko leżeć, bo jest na tyle wygodne. Czyli zapłaciliście za brak rozwoju osobistego, za lenistwo. Ej, grubszy temat. Ale się rozkminił, dobrze. Nie płaćcie za głupoty.
Proszę pana, pogramy w kosza? Młody, ty masz takiego zeza, że piłką do jeziora byś nie trafił. A założysz się, stary dziadu? Dobra, młody, jak trafisz, to dostajesz piątkę. <laughs> Spoko. O ty mały piździkłaku. Ja zawsze trafiam. Ta, dawaj z dalsza, to wpisuję ci szóstkę. No i co? Co jest? Łatwo, stary grzybie. Jak trafisz, to oddam ci mój samochód. Ło, dobra. Ale czekaj, czekaj, musisz rzucić w drugą stronę. No dobra. <laughs> No i wygrałem. Ding dong, ding dong, ding dong, ding ding ding.
I WF-ista został oficjalnie bez samochodu.
Gdzie masz kluczyki od fury, dziadu?
<laughs> A skubany. Koszykarz Michael Jordan.
Chcesz tą furę, czy mam ją ulepszyć i dać następnej osobie?
Ulepsz i daj następnej.
Fajne jest to, że ludzie takie rzeczy z realnego świata, challenge, które się robi i które są popularne w real life, przeistaczają to na challenge w grach.
To auto, czy mamy je ulepszyć i dać następnej osobie?
Ulepsz i daj następnej osobie.
Dobra.
Ej, halo, siema.
Ej, spoko, zarąbiste.
Ty, chcesz to auto?
Potrącił go! No ja myślę, że za to to już powinien dostać za darmo auto, nawet nie powinien go pytać.
My dajemy następnej osobie.
Wow, ale piękna kosinka. Wow, wow, ale bym je wziął, no. Ale nie, nie, dobra, zróbmy tak. Daję to następnej osobie, podwajamy, podwajamy.
Dobra, elo.
Chcesz to auto, czy mamy je ulepszyć i dać następnej osobie?
Nie no, podwajamy, podwajamy.
Dobra. Chcesz to auto, czy mamy je ulepszyć i dać następnej osobie?
Biorę je, podajcie się, podajcie się, łapy, łapy.
Mogło być jeszcze lepiej! Niszczyciel najlepszej zabawy. O, FNAF! Właśnie pytaliście mnie, czy byłem na filmie FNAFa w kinie. Nie byłem! Prowadzimy z tej gry serię, no to dobrze jakbym też, wiecie, obejrzał film. Chociaż na ostatnich horrorach brałem je skurcze. Kurcze. No muszę się tu mocno zastanowić, ale chciałbym. Nie, no nie zrobił tego ustami. Naprawdę? Cringe button! O!
Jak zginę, to muszę wam pokazać mój numer telefonu.
No trzymam kciuki, byczku.
Ale zanim wam go pokażę, jeśli chcecie pocieszyć futrzaka, macie 3 sekundy na polubienie i zasubskrybowanie tego kanału.
Pocieszmy cię!
1. Ale żeby nie było tak łatwo, to pokażę wam tylko pierwsze 6 cyfr.
Ej, umawialiśmy się inaczej!
Oto mój numer telefonu.
Zostaliśmy wybambukowani na łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wyglądam na łyso, zapraszam do odcinka 50 twarzy Rembola. Tam zobaczysz. A już myślała, że się zgolę specjalnie, nie ma szans. Gacha cringe. To jest coś, co chcecie, żebym zobaczył. A są shortsy? Jeny, się przestraszyłem, ty krzyku. Zobaczmy. Your age 7.
'Cause your little conversations got around, and looky what we all found out. We all found out. Now I know exactly.
I to już koniec?
Now from the top, make it drop. That's what makes you beautiful. Now from the top, make it drop. That's what makes you beautiful.
Ej, ja nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby oglądać gachę. Byście musieli mi konkretnie napisać, co byście chcieli z tej gachy, ale na razie naprawdę odpocznijmy sobie. Parówki z odkurzacza bym nie chciał, ale niezły prank, że wciąga się wszystko odkurzaczem. A co ten ziomek tutaj robi?
Morning, mate. Ale beka! Wcale nikt nie ma na tyle rozumu, że jak wyłączycie nagranie, to wyciągniecie z odkurzacza te klucze. <laughs> It's a prank, bro!
Nauczycielka przyrody w szóstej klasie podstawówki zapytała klasę, która część ciała rośnie do 10 razy, kiedy jest stymulowana.
O! Wiem! Ej, też mieliście taką sytuację, że nauczycielka zadała pytanie klasie i to było pierwsze pytanie w życiu, na które byliście w stanie odpowiedzieć i od razu podnieśliście łapkę w górę. YouTuber. I mimo, że jesteście jedną na przykład z trzech, albo nawet jedyną osobą, która podniosła rękę w klasie i chce odpowiedzieć, żeby dostać plusa czy coś, to pani specjalnie was nie wybiera. I to jest najgorsze, nie da się bardziej zrobić na złość. Raz w życiu znasz odpowiedź na pytanie, jeszcze machasz ręką, skaczesz, rzucasz w nią krzesłem w ogóle, a ona udaje... Okej, nikt nie zna odpowiedzi. <laughs> Maciej Pała? Nie można bardziej zranić człowieka, nie, niż w tej sytuacji. Ej, z tą piosenką kojarzy mi się tylko ta dziewczyna, co na TikToku robiła tak. Zdaje mi się, że te YouTube Shortsy są chyba ciekawsze niż TikTok. Tym bardziej, że z TikTokiem mamy teraz dramę. Wstawiam mnóstwo filmów i mi strasznie ucina zasięgi. I się już z TikTokiem, kurczę, nie lubimy. Tańczące karaluchy. Chyba chodziło o to, że już wszystko wiadomo, nie? Z tego odcinka, także... I w ogóle siedzę, jakbym się skradał. Tak prawidłowo powinienem siedzieć. Jest tu więcej tańczących karaluchów. Zdaje mi się, że są ludzie, którzy z chęcią takie rzeczy oglądają. Podziwiam i życzę spokoju w życiu i pomyślności. Może wejdziesz na Rembol na TikToku i poocenisz kilka filmów fanów. Okej, zrobimy wyjątek dla TikToka, tylko robię to dla was dzisiaj. Ej, ja chciałem już wyłączać ten film, bo mi się sam otworzył, ale byłby to największy błąd w moim życiu. <laughs> Rembo... Naucz się pisać. Filmy konta, filmy chyba. A gdzie on nie ma hashtagu? Filmy chyba, nie? Speed Polish Song.
Na górze róże, na dole kredens. Nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends. No i wyszłem, sorry, wyszedłem, potem przyszłem.
Ej, fajnie to brzmi. Najwidoczniej muszę sobie wsadzić gwizdek w gardło. Wtedy będą lepiej słuchane moje piosenki. Boję się osób, które nie znają Kinetoskop, Chicken, Walenty, Steaki, Steaki albo 50-50. Pasiu, I love you. Zobacz, co tutaj się dzieje. Boję się osób, które znają tylko drugą zwrotkę.
Ale wam tutaj serduszka porozdaję. Ale wpada w ucho. Ej, w ogóle to jest hit! Rzeczywiście widziałem na TikToku, że teraz ta piosenka się troszkę bardziej, wiecie, spopularyzowała. Dobrze to powiedziałem? Ja ją wstawiłem gdzie? Pół roku temu? Please, robimy do mojego komentarza teksty piosenki i oznaczamy Rembola. Co to znaczy? <laughs> O, no i <laughs> tutaj mamy odwieczną rywalizację, ale rywalizacja też jest zdrowa. Pozdrawiam was, chłopaki.
Na górze róże.
O, a to jest oryginał. I patrzcie to. To jest to, co ja wstawiłem?
Na górze róże, na dole kredens.
A to jest to, co ktoś wstawił. Życie is a not for me today and tomorrow and tomorrow. Nie mam hashtagów. Nie mogę znaleźć waszych filmów. Osoby, które wychowały się na Rembolu i to wszystko jest nowe, zobacz.
Na dole kredens, nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends.
Pozdro, Wandzia! Czemu mi się koleżanka Andzix nie czyta? Mam!
Nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends.
Okej, lip sync.
No i wyszłem, sorry, wyszedłem, potem przyszłem, przyszedłem.
Ej, to jest ważne, że znacie tekst, bo zawsze tak jest, że jak się nagrywa lip sync i się nie zna tekstu, no to nie można tak robić. I tu koment, czemu nagle wszystkim się przypomniała ta piosenka? Też tego nie rozumiem. Czy tylko mi Bona przypomina fusialkę? Troszeczkę tak.
Na górze róże, na dole kredens. Nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends.
Nauczę się tego tańca. Czekajcie, robimy to.
No i wyszłem, sorry, wyszedłem, potem przyszłem, przyszedłem.
Poczułam jej zapach. Ja nic nie czuję. Kwiatowy, ale taka wanilia, ale też taka cytrynka, nie wiem jak to... Co? Super, super, dziękuję, lecimy dalej. O nie, gacha!
Róże, na dole kredens.
Czy to nie jest gacha? Nie, to jest chuja. O co wam chodzi, <laughs> ludzie? Anime, Juwu, Daizo i Samu. Lecimy dalej.
Na dole kredens, nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends. Jest ryzyko, jest zabawa. Gorzej róże, róże, na dole kredens. Nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends. No i wyszłem, sorry, wyszedłem, potem przyszłem, przyszedłem, żeby życie.
<laughs> To już skomplikowany ten język migowy. Ale też super. Ej, ludzie się naprawdę tekstu nauczyli. Ej, dobra, pierdzielę, robię to na telefonie, bo TikTok jest jakiś...
Nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends.
Ziętuszek!
No i wyszłem, sorry, wyszedłem, potem przyszłem.
Pozdrawiam, Ziętuszek! O, ma live'a! Ty zobacz!
Też przysięgałem w swym gniewie, nie wejdą do mego odpoczynku. Baczcie, bracia, aby nie było w kimś z was przewrotnego serca niewiary.
Nie przeszkadzamy.
Na dole kredens, nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends.
Zasada numer 1.
No i wyszłem, sorry, wyszedłem, potem przyszłem, przyszedłem, żeby życie miało smaczek.
Do tej piosenki coś takiego, naprawdę? Dobrze, zobacz, też się nauczył tekstu.
Raz dziewczynka,
Lajeczek leci. Super, ej, ja to wszystkie muszę przejrzeć. Zobacz, tutaj nawet jakiś cosplay mamy. Dziękuję, bardzo mi miło, że takie rzeczy robicie. Jak zatańczysz układ Julii Żugaj do południowy biegun, to będzie pięknie. Julia Żugaj, południowy biegun. A zanim pójdę tańczyć, to wy teraz zostawcie łapkę w górę. Daliście? Super, lecimy.
No wiem, że jeszcze nie wszyscy dali.
I za zorzą na południowy biegun, wyjątkowi jak jeden płatek śniegu. Wokół wszystko się mieni w ciemny wieczór, na południowy biegun weź mnie.
Co to jest? Co tu się stało? Nie. Dobra, ja stąd idę, nie? Starczy.